No to siema wszystkim. Dzisiaj sobie tutaj nagramy filmik z wymiany filtra powietrza w Renault Espace 4. Silnik to jest 2.2 DCI, 150 koni. Mamy tutaj filtr Purflux francuski. Koszt to jest 11 euro, czyli jakieś 44 zł w Polsce. I wymiana w sumie tutaj według producenta filtra co 15 tysięcy kilometrów lub co rok. W zależności co następuje pierwszy. Niby ochrania motor, redukuje spalanie paliwa, chroni silnik, redukuje emisję gazów zanieczyszczających powietrze. Dobra, zobaczymy sobie, jak to będzie przebiegało. Wygląda tak. Jest to Purflux A1265. Tutaj jest miejsce starego filtra. Zobaczymy, jak to będzie szło. Powinno pójść bez problemu. Wystarczy chyba wykręcić 3 otwory. Ja tu pierwszy raz będę w Espasie robił. Wcześniej jakoś tak nie było okazji wcześniej. 4 śruby są Torxy 20. Standardowe, jak to wszędzie Torx. Dobra, ja biorę śruby, klucze i będę nim działać. Dobra. Mam tu już grzechotkę z Torxem 20. I lecimy, odkręcamy sobie te śruby mocujące. Zobaczymy, czy one wychodzą całe, czy zostają. O, wychodzą, dobra. Jedna szpilka długa. Tu jest trochę gorzej, widzę. Ale się da odkręcić. Jest mniej miejsca na pewno niż w Renault Scenic. To wszystko jest na ścisłość popychane. Nie wiem, czy to śruba się nie trzyma, czy nie, dobra, to już jest wykręcone. Po prostu puściło, tam muszę przedłużkę sobie założyć. Tą krótką wezmę. Taka będzie. I teraz tutaj, no. Żeby tam się dostać. Dobra, puściło, nie? Tutaj co tu się mieści jeszcze? Nad filtrem jest na pewno, aha, mechanizm wycieraczek. Silniczek widać. Kostka podłączeniowa.
Nie wiem, czy akumulatora nie będę musiał wyjąć. Dobra, tam już chyba puściłem. Tu jeszcze jest jedna śruba z tej strony. I znów muszę zdjąć grzechotkę. Znaczy przedłużkę z grzechotki. Nie pójdzie. Jest tak kurwa ciasno. No ale co? Tu ta wtyczka tutaj. Aha, to jest jakaś wtyczka wolna jakaś. Można ją po prostu odpiąć sobie. Dobra, ja to zdejmę z grzechotki końcówkę. I samą ręką tam się postaram wejść. Wszystko gorące, to aż wszystko się w rękach ślizga. Tak jest gorąco dzisiaj. Kurde, dojście jest fatalne po prostu. Dobra, tu wyjmę sobie. To tam widać. Tutaj jest już ta śrubka. Też długa szpilka w sumie, nie wiem, czy to się da wyjąć tak w ten sposób. Kurwa. Że tak powiem. Dobra, tutaj jest w sumie jeszcze trzyma tam. Z tyłu coś jeszcze jest. Dobra, bo to coś jest nie tak, jak dla mnie. Tutaj są bezpieczniki. Aha, dobra, tam chyba jeszcze trzyma po prostu ten, jak się nazywa, przepływomierz powietrza. Mamy. Z tyłu jest przepływomierz. Musimy sobie odkręcić opaskę. Tutaj jest na płaski śrubokręt. Opuścimy sobie opaskę, żeby zdjąć go z obudowy filtra powietrza, bo inaczej nie zdejmiemy, kurwa, za chuj tej obudowy. Tak się wszystko wydaje, że szybko. Tu kurwa nawet komar chuja nie wciśnie. Jest tak ciasno. Ciemno, ciasno i chuj. Dobra, ja to popuszczę, zobaczymy, czy to coś da. Tutaj już mamy zdjęty, w tym miejscu jest zszedł wąż do lotu powietrza z przepływomierza. Spierdoliliśmy go. I teraz trzeba wyjąć po prostu całą tą górną kopułę filtra powietrza. Też kurwa nie jest kolorowo, bo wszystko jest ciasno, wszystko blokuje. Jak nie bezpieczniki, to co innego i tak w kółko kurwa coś. Jeszcze tutaj te w sumie bezpieczniki. Je w sumie można byłoby wypierdolić chyba do góry, bo jak z tego co wiem, to w Renault to się wszystko kurwa wypina, tylko Tutaj też jest kurwa komedia jak chuj. Zaraz zobaczę, czy to da się wypiąć, bo te bezpieczniki powinny zejść do góry. W ten sposób. Tylko tak, kurwa, tutaj jest problem z tym. No. Dobra, odchylimy sobie z tej strony. Wezmę te śrubokręty, to wszystko tutaj odchylimy. O. No i w sumie kopuła zeszła, no. Tutaj w miarę jest czysto w tej kopule. Przepływomierz powietrze nie jest w najgorszym stanie. Tutaj jest czysto. Od środka może więcej jest nieuszkodzony ten łepek kontrolki. Dobra. Teraz tutaj filtr mamy. Zobaczymy, w jakiej kondycji jest. Czysty to on nie jest, no.
No nie.
Śmieci się trochę nazbierało. Nie wiadomo, kiedy był wymieniany też. To jest firma HK. Angielska chyba. To jest 7127 model. A na tym Purfluxie jest model A1265. No to samo. Na jedno kopyto. Obydwa papierowe. Różnica jest w sumie spora. Czystości. Jeden jest już czarny, a drugi jest czysty. Dobra. To samo, to samo. Tu sobie dmuchnę może. Też by się przydało wyjąć, ale no to wyjąć trzeba baterię. W sumie i tak tam od dołu nie zasysa śmieci do silnika. Wszystko zostaje w filtrze. Dobra, wkładamy sobie tutaj filtr na miejsce, żeby idealnie pasowało. Tu już filtr siedzi, jest osadzony. No i co, teraz znów zabawa z tą pieprzoną kopułką całą. Szkoda, widać tutaj też jakiś druciarz kurwa grzebał, bo tutaj uchwyt górny jest pierdolnięty. Dobra, teraz trzeba to wsunąć. Pogłaskać, popieścić i się może zmieści. Kurwa. Dobra, tu już jest prawie na miejscu. Teraz równo ucelować na otwory. No i chyba będzie. O, wskoczyło, kliknęło z tyłu. Teraz tutaj, póki mam więcej kurwa miejsca, to może już włożę tutaj ten Cały panel z bezpiecznikami. Nasunę go tutaj. O. Wazelina by się przydała. Tutaj z tyłu jest o ten wąż, który wchodzi na ten debimetr, cały na ten przepływomierz powietrza. O, dobra, wszedł na miejsce. Od razu go zablokuję, bo kiedyś też chyba wymieniałem w jakimś samochodzie i... A, w Sceniku w dwójce. I na szybkości, i pod górkę, która przy większej mocy potrzebnej ciśnienie spierdoliło go i chuj. I nie szło jechać. Trzeba było się zatrzymać i założyć z powrotem wąż. Ja pierdolę, jak to jest ciemno w tym... pod tą maską. Jak u murzynki w piździe, kurwa. Jeszcze ta jebana grzechotka mi spada. Kurwa. Tu by się wazu przydał. Kurwa, no to pierdoli to wiertarkę i chuj. Silikonem by opierdolił wąż i by było git. I by mówił, dobra robota, kurwa. I gwarancja do bramy i się nie znamy. Przy rozruchu działało, działało. Nie znamy się i wypierdalamy. Pana na kasę. Dobrze, tu trzeba zacisnąć, bo to w sumie ważny element, jakby nie było układu do lotu powietrza do silnika. Nieszczelności w sumie później powodują różnego typu jakieś dziwne akcje silnika albo dziwne dymienia, zwiększone spalanie, spadek mocy w jakichś tam momentach obrotowych. Dobra, teraz żeby nie zapomnieć podpiąć wtyczkę szybkiego złącza tutaj na tym debimetrze, czyli na tym przepływomierzu powietrza. Weszło. I to jest chyba standardowy przepływomierz powietrza Continentala, stosowany w Renault. Dobra, teraz biorę te szpilki, tutaj wkładam. Jedna z tej strony. Jakiś tu już druciarz był, widać. Przełożymy sobie. Torx 20 nakładka. Kurwa. Tak to wszystko po chuju wygląda. Wygląda jakby ta śruba w ogóle, kurwa, nie łapała jebana. Zobaczcie. Wszystko, kurwa, na słowo honoru, kurwa. Ta śruba w ogóle nie łapie. Z tego, co mi się wydaje. To jest kurwa już wszystko wyrobione.
Wszystko wyrobione jak u murzynki w piździe, kurwa. A, dobra. Ta szpilka też chyba jakoś dziwnie siedzi. Zobaczymy. Będzie trzeba zapewne wymienić te szpilki. Jak jest nieszczelność, to chuja będzie trzymało. Będzie lewe powietrze waliło i chuj. Teraz tutaj w rogu. No jak nie, to do dwa zupa trzeba zadzwonić. On kurwa z silikonem przyjedzie, zajebie i chuj filtr. Cały w pakiecie 500 i chuj. Premium będzie zrobione.
I powie, dobra robota, panie.
Tak. Dobra, tutaj doszło. Zobaczymy, czy to złapie, czy to kurwa ktoś tu... Jak to kurwa w tych warsztatach chyba kurwa praktykanci robią. Chuj, łapy już mam ujebane. A tylko filtr wymieniam. Teraz ta szpilka z tyłu. O, chwyciła pochwę. Zamknij tą pizdę, kurwa, w tym oknie. Zero spokoju. Cały tydzień pierdolą i pierdolą do siebie przez te okna. Morda ty kurwa kapci jebany. Już mam dosyć kurwa.
Tego.
Tego wszystkiego.
Mhm.
Teraz tutaj stój, nie ruszaj się, odpalę. Nic nie ciągnie? Nie. Nic nie ciągnie.
Jaki to jest?
Magnetyk kabinowy. O, słuchaj.
Mhm.
Puść.
No, Faktycznie, trzeba też lepiej.
Trochę lewego powietrza.
Problem.
Trzeba po prostu szufkę zmienić.
Mhm.
Dobra, zakładamy tą kopułkę tutaj. Od pokrywkę tą bezpieczników. No i co? I to wszystko już. Z filtrem wszystko założony, chodzi. Można mu zamykać klapę, a tutaj otwarte kurwa spryskiwacze.
Następna wymiana filtra.
Filtr powietrza. Ale było wymieniane kiedy?
Kabinowy.
Rozrząd był robiony przy 277 tysiącach kilometrów. Kit dystrybucja. No dystrybucja wymieniona bez pompy wody. Wrzesień 2018. To jest 277 tysięcy, a jest 289, czyli jakieś 12 tysięcy kilometrów temu. No to nie dużo zrobione ma.
No.
Można jeździć. Teraz jeszcze sobie wkleimy tutaj takie gówno. Przykleimy sobie
Mhm.
takie gumy tutaj. Oryginalnie one są w ten sposób klejone do szyby, żeby tam nie było przewiewów powietrza. To sobie zakleimy. Do tego zastosujemy sobie klej do montażu szyb czołowych, jak i tylnych. Szybko schnący firmy 3M, numer referencyjny 08613. No i można działać. Już odbezpieczyłem sobie klej z tyłu. I praktycznie jak w napoju. Puszka, zatyczka taka.
Mhm.
Teraz sobie tutaj przebijemy błonę dziewiczą puszki. Ten drut brudny od kleju włożymy sobie tutaj. To brudzi cholernie. Zamykamy. Wkładamy w pistolet. I będziemy pompować. Teraz muszę sprawdzić dokładnie, które to było. Czy to było to? Czy to było tamto? Nie, no tamto z tamtej strony. To będzie z tej strony w ten sposób. Walimy kleju trochę. Szło?
Może?
Się kurwa musiał przypierdolić, tu przywlec. Bo już mogę kurwa morda zasędziać z tego balkonu, co tu się kurwa dzieje. Skurwysyn stary.
Ty się nie śmiej, ty nagrywaj, kim ty jesteś? Błazna zgrywasz?
No wiesz co, ale brzydko mówisz.
No. Idzie kurwa, jakby spuścił się.
O.
O, jeszcze bękartów mi tu brakowało. Dziki te kurwa mongolskie przyleciały.
Dzieci mongolskie.
No, ekstra dupy tu idą. A ją już muci, już idzie ją za dupę trzyma. I chodź, bo już mi stoi. Kurwa.
Oni są razem? O matko.
Gdzieś skądś tu... A, ja wiem, ta mordę to już ją widziałem. Mówi, zdejmuj slipy już.
Mhm.
On do niej. Dobra. Na palca trochę śliny. Jak to WAZZUP robi. Wyszedł klej.
Uuu, trochę za dużo żeś nawalił.
Trzeba będzie go później zeskrobać.
Mhm. Jak wyschnie, nie?
Żyletką jak wyschnie, to się go elegancko odetnie.
Tak.
Jakieś tam majtki miałem, bym wytarł ręce, ale to w majtki to nie będę drutował. Trochę za dużo tego kleju, ale on sobie tutaj 2-3 godzinki podesnie. Tego sobie później tutaj odetnę. Dobra, teraz niech się odsunie.
Mhm.
Niech odejdzie stąd. No i dobra, i to w sumie trzyma. Wykończenie jest. Dobra, zakładamy teraz z drugiej strony. Klej nałożony. Niestety nie nagrało się, bo operator kamery dał dupy. Ręce upierdolone, jak bym kurwa z kopalni wyszedł węgla brunatnego.
U Murzyna. Tak.
No i elegancko będzie trzymać. Teraz to sobie wyschnie. Tak to wyszło. Tu brakowało tej ramki takiej, która zabezpiecza przed no, dostawaniem się powietrza. Trochę to redukuje te gwizdy powietrza.
O, tutaj mniej, nie? O.
Tu dałem trochę mniej kleju, ale żeby mniej wyszło, bo nie wszystko takie upieprzone.
Tak.
Z tej strony trochę mi tego kleju wywaliło. No ale nie jest tragicznie to.
Sporo.
I co zrobiła? Myślisz, że tak łatwo się wyciera?
Nie, tak też podeschło.
No, podeschło. Szybko schnące to nie znaczy, że już wyschło.
Dobra, na dzisiaj to tyle w tym odcinku. Wymiana filtra była w bonusie, przyklejanie tutaj tych listew wykończeniowych na zewnątrz przy tym trójkątnych szybach przy przedniej czołowej szybie. Na razie to tyle, zobaczymy, co się będzie działo w dalszych kurwa etapach.
Dalej. Co się dalej zepsuje.
Komu się podobało, to subskrypcja i komentarz jakiś i tyle w temacie i do przodu. Na razie.